No witam, teraz kurwa pokażemy, że to nie jest kurwa melina, jak hejterzy jebani pierdolą, że tu jest kurwa melina. Melinę macie kurwy jebane, wy hejterzy jebani, to jest kurwy jebane dla was. I to jest kurwa melina, cwele zajebane, hejterzy jebani. Kurwy zajebane. Pokaż, pokażcie kurwy jebane twarz, cwele, hejterzy zajebane, kurwy, umiesz, umiesz pisać kurwy jebane, tylko es em esy i dzwonić kurwy do mnie? Cwele zajebane? Gdzie jest wasza, wasza, nie wiem co powiedzieć kurwy jebane, bo ciężko jest to powiedzieć o was. Gdzie macie kurwy jebane szacunek do ludzi, cwele zajebane? W oczy powiedzcie kurwy o tym, że niby jest melina, a nie es em esami dzwonicie kurwy, piszecie komentarze cwele zajebane. Tchórze jebane jesteście i tyle cwele. To jest dla was kurwy jebane.